Witam Was wszystkich, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku, gdzie to z moim bratem Mateuszem, który jest właśnie za kamerą.
Witam.
Pójdziemy sobie na boisko i sprawdzimy swoje umiejętności, to może nie, ponieważ ja nie umiem grać w piłkę, on umie, więc myślę, że się trochę dowiem i co? Zostawcie suba, łapkę w górę i co? Widzimy się na boisku. Witam na boisku. Będziemy grać w piłkę.
Dobrze. Teraz mamy konkurencję, gdzie będziemy strzelać w słupki. Jedna bramka, jeden słupek to jest pięć punktów. I będziemy strzelać sobie stąd, gdzie jest ten patyk. Gdzieś stąd. Każdy z nas ma po pięć strzałów i mam nadzieję, że to wygram. Dziękuję bardzo. Strzelamy. Jedna próba, druga. Druga moja próba. Pewnie nie trafię, ale dobrze.
Jakoś to na mnie naceluj.
Dobra. To już moja trzecia próba. Na razie nikt z nas nie trafił. Czas przełamać się. Wszedłem jako debil, wyszłem na debil. Trafił! Oto jest zwycięzca. Prawdopodobny. Trze- trzecia seria. jeden do zera, pięć punktów. Ja mam zero. Przegryw roku. No i tyle. Tam. Czwarta próba. Gówno potrafi. Jest. Przegrałem już, ale honor musi być.
Mówi do Was nowy mistrz strzałów. Teraz czas na konkurencję strzelania i mam nadzieję, że wygram. Dziękuję bardzo. Witam. Teraz czas na mój strzał i mam nadzieję, że strzelę. Tyle. Kto do Was mówi? Mistrz strzałów.
Widzowie, plan jest taki, że ja strzelam z bliżej, bo ja nie umiem grać i on strzela z dalej, a ja z bliżej. No więc teraz moja, moja kolej. Udało się.
Dobra. Teraz czas na konkurencję, w której będziemy strzelać bramki. Na pustą bramkę będziemy uderzać. A więc tak. E, zwykła bramka to jest pięć punktów. E, dolne rogi to jest dziesięć. Okienka to jest dwadzieścia. Ale za strzał pod poprzeczką macie e, piętnaście punktów. I będziemy strzelać tak, nie wiem. Tak, żeby było dobrze, to nie wiem, stąd gdzieś tak. Ta, ten obszar. Więc no, to zapraszam. Dobra, czas na mój strzał. Jestem pierwszy, mam nadzieję, że pierwszy będę też w tej konkurencji. I zapraszam, proszę oglądać moje porażki. Mo, może najpierw powiem, gdzie zamierzam strzelić. Może strzeliłbym. Myślę, że na tak na początek to może tak początek, rozgrzewka. A w sumie dobra, lecimy po okienkach. Jak nie, to przecież będzie też yy, pod poprzeczką. Coś takiego. Tak, żeby było na początek. Potem jak będę przegrywał, no to może tam będę obok słupków, ale na razie to wiecie.
pięć punktów na moim koncie. Powiem tak. Wiedziałem, że wyjdę na przegrywa, więc niech będzie.
Teraz ja strzelam, zobaczymy, jak mi pójdzie. Ja tutaj nic nie obstawiam, ponieważ nic nie wiem.
Gdzie będziesz chciał uderzyć?
Nie wiem, powiedziałem.
Czy masz plan na zdobycie przynajmniej pięciu punktów?
Nie, nie mam. Nie, nie mam. Strzelamy.
Czas na jego strzał, oby nie trafił. Dobrze. Było to, yy, była to bramka. Ja mam obecnie pięć punktów i on też ma tyle samo.
Tak, dokładnie.
Dobra. Druga próba. Będzie okno. Tak zakładam, będę strzał jak najwyżej mogę. Pewnie będzie po ziemi strzał, ale oglądnijcie, by się ze mnie pośmiał. Zaliczamy jako po, pod poprzeczką? Ja myślę, że zaliczymy pod poprzeczką. piętnaście punktów na moim koncie.
No więc co, zaczynamy.
Przy słupku zaliczamy. Ile to jest punktów?
pięć.
pięć to była zwykła bramka, to chyba jest dziesięć.
dziesięć. piętnaście punktów na moim koncie.
Dobra, czas na, czas na kolejny strzał. Nie będę się pieprzyć, że tak powiem. Walka o dużo punktów. I teraz czas na strzał pod poprzeczką. Kolejne piętnaście punktów prawdopodobnie, albo coś źle policzyłem. Dziękuję bardzo za uwagę. Wkładamy się, jak strzelisz więcej niż bramkę, czyli przy słupku poprzeczka, pod poprzeczką i okno, albo w słupek, to wygrywasz. Był to środek bramki, czyli zwycięzca jest je, yy, tylko jeden prawdopodobnie. W konkurencjach jest dwa do jednego dla mnie, więc wygrałem to.
A wy widzowie za chwilę się dowiecie, kto wygrał.